Na początku XX wieku w Wielkim Kanionie w stanie Arizona w Stanach Zjednoczonych odkryto podziemne miasto pełne gigantycznych szkieletów humanoidów. 5 kwietnia 1909 roku w gazecie Gazeta de Arizona pojawił się artykuł dotyczący odkrycia w Wielkim Kanionie podziemnego miasta stanowiącego kolebkę kultury o gigantycznym wzroście. Po cywilizacji tej pozostało kilka struktur oraz rzekome szkielety przedstawicieli owych osobników. Artykuł wspomina, że odkrywca o imieniu G.E. Kincaid dokonał przypadkowego odkrycia ogromnej podziemnej cytadeli podczas spływu na rzece Colorado. Kincaid był uznanym archeologiem i posiadał wsparcie finansowe Instytutu Smithsonian. Zgodnie z relacją Kincaida, wejście do owego miasta znajdowało się na końcu podziemnego tunelu mierzącego ponad 1600 metrów. Kincaid był pod wrażeniem, że jaskinia była prawie niedostępna, gdyż wejście do niej znajdowało się około 450 metrów pod ścianą stromego kanionu. Miejsce to znajdowało się w sferze chronionej przez rząd, zaś wejście na ten teren było karane grzywną. Kincaid zdecydował się na wejście do jaskini, gdyż na ścianie wewnątrz wejścia zauważył ślady dłuta, więc go to zaciekawiło. Architektura znajdująca się wewnątrz sugerowała, iż budowniczowie tego podziemnego kompleksu posiadali zaawansowaną wiedzę inżynieryjną. Centralna oś podziemnego miasta znajdowała się w środku gigantycznego pomieszczenia, z którego rozchodziły się korytarze podobne do promieni koła. Ściany głównej sali ozdobiono miedzianymi broniami i tablicami pokrytymi hieroglifami podobnymi do egipskich. Wewnątrz cytadeli odkryto zmumifikowane ciała, najmniejsza z mumii liczyła 2,7 metra wysokości. Kincaid twierdził, że zrobił zdjęcie jednej z tych mumii, jednak owe zdjęcie nigdy nie ujrzało światła dziennego. W odległości około 30 metrów od wejścia znajdowała się sala z rośliną w kształcie krzyża, która mierzyła kilkadziesiąt metrów. Wewnątrz tej sali znaleziono figurkę bóstwa, które było głównym bogiem w owym systemie religijnym. Bóstwo siedziało ze skrzyżowanymi nogami, zaś w rękach trzymało kwiat lotosu bądź lilii. Jego twarz posiadała orientalne rysy, w pewnym stopniu przypominał on Buddę. Jednak naukowcy nie są pewni, czy reprezentował on ów system religijny. W artykule odnajdujemy również informację, że w tym mieście odnaleziono ceramikę i inne artefakty, które pochodziły z różnych części świata. Być może było to miasto powstałe z mieszanki kultur, a więc rzadko występujące w znaleziskach archeologicznych. W tym kontekście byłoby to bezprecedensowe znalezisko. Ostatnim znalezionym przez Kincaida pomieszczeniem była ceremonialna krypta, która znajdowała się na końcu wielkiej sali. Jedna z komór w strukturze nie posiadała wentylacji. Kincaid opowiadał, że kiedy się do niej zbliżył wraz ze swoim partnerem, profesorem J.A. Jordanem, uderzył w nich śmiercionośny zapach. Twierdzili, iż być może ta komora zawiera chemikalia używane przez starożytnych. Jednak dalsze badania wykazały, iż cały kompleks składa się z kilkuset pomieszczeń, w których mogło żyć około 50 tysięcy mieszkańców. Mieszkańców o ogromnym wzroście. Warto również zauważyć, że w rejonie Wielkiego Kanionu znajdują się formacje skalne o następujących nazwach: Piramida Cheopsa, Wieża Ra, Świątynia Horusa, Klasztor Buddy czy Świątynia Siwy. Czy więc istniał związek pomiędzy tymi miejscami w Egipcie i Indiach, a rzekomym miastem gigantów w Wielkim Kanionie? Warto również mieć na uwadze fakt, iż cały ów obszar jest strefą zakazaną. Nawet obecnie turyści, a nawet personel parku nie mają do niego wstępu z powodu niebezpiecznych jaskiń. Teoretyk spiskowy John Rhodes stwierdził kiedyś, iż znał dokładną lokalizację wejścia do miasta, ale było ono strzeżone przez całą dobę przez żołnierzy, którzy byli uzbrojeni w karabiny M16. Inna teoria krążąca po internecie mówi, że podziemne miasto stanowi muzeum dla mrocznej klasy rządzącej. Niestety artykuł nie podaje wielu szczegółów na temat tego odkrycia. Nie ma też żadnych oficjalnych wersji ani odniesień do tego enigmatycznego podziemnego miasta. Instytut Smithsonian zaprzecza posiadaniu wiedzy o istnieniu tego miasta. Wiele teorii spiskowych zbudowanych wokół idei, że Instytut Smithsonian aktywnie ukrywa lub niszczy dowody w celu utrzymania standardowego historycznego punktu widzenia, również nie pomaga w rozwiązaniu owej zagadki. Cała historia na pierwszy rzut oka wydaje się być niedorzeczna i wyssana z palca. 50-tysięczne podziemne miasto gigantów w Stanach Zjednoczonych, posiadające powiązania z kulturą egipską i indyjską, historia wydaje się być nieprawdopodobna. Jednakże w 2014 roku Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych nakazał Instytutowi Smithsonian ujawnić, że zniszczył kilka gigantycznych szkieletów ludzi odnalezionych na początku XX wieku, by uchronić chronologię ludzkiej ewolucji funkcjonującej w głównym nurcie naukowym. Artykuł na ten temat został opublikowany 3 grudnia 2014 roku w World News Daily Report. Zgodnie z tym artykułem Instytut wraz z innymi nieokreślonymi instytucjami zmówił się w celu ukrycia informacji dotyczących istnienia gigantów w przeszłości Ziemi. Sąd Najwyższy nakazał odtajnienia tych dokumentów w 2015 roku. Zarzuty te zostały wysunięte przez amerykański Instytut Alternatywnej Archeologii. W odpowiedzi Instytut Smithsonian pozwał organizację o zniesławienie i próbę zaszkodzenia reputacji 168-letniej instytucji. W trakcie procesu sądowego ujawniono kilku informatorów, którzy przyznali, że istnieją dokumenty potwierdzające zniszczenie dziesiątek tysięcy ludzkich szkieletów osiągających od 1,8 do 3,6 metra wysokości. Z drugiej jednak strony wpisanie w wyszukiwarkę internetową nazwy owego instytutu, który rzekomo wysunął pozew, kieruje tylko do artykułu na ten temat. Nie ma natomiast innych dowodów na istnienie owej instytucji. Czy więc historia odtajnienia tych dokumentów jest wyssana z palca? Czy wobec tego odkrycie tajemniczego miasta gigantów również było mistyfikacją? A może wręcz przeciwnie? Być może owo podziemne miasto istnieje i kiedyś mieszkało w nim tysiące gigantów, zaś główny nurt naukowy stara się to ukryć. Pozostaje pytanie, ukryć w jakim celu?
Jak zawsze zachęcam do otwarcia własnego umysłu na otaczające nas niezwykłe zjawiska i nieustannego poszukiwania prawdy.